Czy wiedziałeś, że niektóre leki, które przyjmujemy codziennie, mogą uszkadzać twoje serce, a ty nawet tego nie zauważasz? Wielu z nas stosuje je, aby złagodzić ból głowy, uspokoić zgagę czy poradzić sobie ze zwykłym przeziębieniem, wierząc, że są całkowicie bezpieczne. Jednak rzeczywistość jest inna. Pewne codziennie używane środki farmaceutyczne mogą po cichu osłabiać najważniejszy mięsień naszego ciała – serce. Nie mówię tu o eksperymentalnych terapiach ani rzadkich substancjach, lecz o popularnych środkach przeciwbólowych dostępnych bez recepty, lekach osłaniających żołądek stosowanych rutynowo każdego dnia, czy zwykłych preparatach udrażniających nos. Nauka i doświadczenie kliniczne pokazują niepokojący obraz. Wiele osób po sześćdziesiątym roku życia, nie zdając sobie z tego sprawy, zwiększa ryzyko poważnych chorób serca. Celem tego nagrania nie jest wzbudzenie strachu, lecz przekazanie jasnych informacji, abyś mógł chronić swoje zdrowie i podejmować świadome decyzje. Prawdziwe zagrożenie nie tkwi w samej chorobie, ale w niewiedzy o ryzykach, które nam grożą. Dziś przyjrzymy się pięciu grupom powszechnie stosowanych leków, które mogą stanowić zagrożenie dla serca u osób starszych. Wyjaśnimy, dlaczego są niebezpieczne, jak rozpoznać sygnały ostrzegawcze i, co najważniejsze, jakie kroki można podjąć, by zadbać o siebie. Ta wiedza może uratować twoje życie albo życie kogoś, kogo kochasz. Zacznijmy od pierwszej grupy. Niesteroidowych leków przeciwzapalnych, N L P Z, takich jak ibuprofen, naproxen czy diklofenak. To bardzo popularne środki, które znajdują się niemal w każdym domu i są stosowane zarówno na bóle głowy, jak i dolegliwości związane z artretyzmem. Choć skuteczne, ich częste stosowanie bez nadzoru lekarza, szczególnie u osób powyżej sześćdziesiątego roku życia lub z chorobami serca, może być niezwykle ryzykowne. Od lat środowisko medyczne wie, że te pozornie nieszkodliwe leki mają poważne skutki uboczne. Nawet F D A wydała ostrzeżenia dotyczące ryzyka zawałów i udarów mózgu. Na przykład Roberto, siedemdziesięciodwuletni mężczyzna, który uwielbiał ogrodnictwo, prawie codziennie przyjmował diklofenak, aby złagodzić artrozę kolan. Pewnego dnia, podczas pielęgnacji roślin, poczuł ogromne zmęczenie, duszności oraz zauważył silny obrzęk kostek. W szpitalu zdiagnozowano ostrą niewydolność serca. Jego serce, już osłabione przez wiek i lekkie nadciśnienie, nie wytrzymało.
Kryzys nie został wywołany nową chorobą, lecz długotrwałym stosowaniem leku przeciwzapalnego, który wydawał się nieszkodliwy. Jak coś tak powszechnego może być tak niebezpieczne? Mechanizm działania N L P Z jest bardziej złożony niż się wydaje. Leki te blokują pewne enzymy, aby zmniejszyć stan zapalny, ale równocześnie wpływają na substancje chroniące nerki i naczynia krwionośne. Powoduje to dwa wyjątkowo szkodliwe skutki. Po pierwsze, organizm zatrzymuje sól i wodę. Wyobraź sobie serce jak pompę. Jeśli nagle w rurach pojawi się nadmiar płynu, pompa musi pracować dużo ciężej. Młode serce może to wytrzymać, ale starsze lub już obciążone nadciśnieniem może się łatwo poddać. Tak jak u Roberto. Drugim skutkiem jest zwężanie naczyń krwionośnych i podnoszenie ciśnienia tętniczego. Nawet jeśli nie masz nadciśnienia, regularne stosowanie N L P Z może podnieść twoje ciśnienie, a jeśli już przyjmujesz leki na jego kontrolę, te środki mogą osłabić ich działanie, przez co ciśnienie wzrasta, a ty tego nie zauważasz. Ważne jest, aby pamiętać, że ryzyko zależy zarówno od dawki, jak i czasu leczenia. Leki takie jak diklofenak czy ibuprofen w dużych dawkach, do dwa tysiące czterysta miligramów dziennie, najczęściej powodują problemy sercowe. Naproxen wydaje się bezpieczniejszy w standardowych dawkach, ale ryzyko nigdy nie wynosi zero. Co więcej, jeśli przyjmujesz małe dawki aspiryny w celu ochrony serca, niektóre N L P Z, takie jak ibuprofen, mogą osłabiać jej działanie ochronne. Co więc można zrobić? Rozwiązaniem nie jest ignorowanie bólu, lecz konsultacja z lekarzem. Zawsze pytaj, przy mojej historii zdrowotnej, która opcja jest najbezpieczniejsza? Istnieją alternatywy. W niektórych przypadkach wystarczy paracetamol, a czasem bezpieczniejszym rozwiązaniem są maści czy żele przeciwzapalne stosowane miejscowo. Jeśli N L P Z są absolutnie konieczne, złota zasada brzmi: stosować najniższą skuteczną dawkę przez jak najkrótszy czas. Przechodząc do kolejnej, bardzo popularnej grupy leków, dochodzimy do inhibitorów pompy protonowej, I P P, znanych jako osłony żołądka. Leki takie jak omeprazol, pantoprazol czy lansoprazol należą do najczęściej sprzedawanych na świecie. Miliony osób przyjmuje je każdego ranka jak rytuał, aby kontrolować refluks lub chronić żołądek przed innymi lekami, na przykład N L P Z, które właśnie omówiliśmy. I tutaj tkwi ironia. Lek, który macie chronić przed jednym problemem, może w rzeczywistości otwierać drzwi do innego.
Na przykład Elena, sześćdziesięcioośmioletnia kobieta, otrzymała omeprazol z powodu przewlekłego refluksu i zalecono jej przyjmowanie go bezterminowo. Przez lata brała go bez zastanowienia, aż podczas rutynowej kontroli jej E K G wykazało nieprawidłowości. Badania krwi ujawniły przyczynę. Jej poziom magnezu był niezwykle niski. Magnez jest kluczowy dla utrzymania stabilnego rytmu serca. Kiedy go brakuje, serce staje się elektrycznie niestabilne, jak orkiestra bez dyrygenta, co może prowadzić do groźnych arytmii. W przypadku Eleny przyczyną niedoboru było długotrwałe stosowanie omeprazolu. Inhibitory pompy protonowej zmniejszają kwasowość żołądka, ale ta kwasowość jest niezbędna do wchłaniania kluczowych składników odżywczych, takich jak magnez. Jej stałe hamowanie bezpośrednio zaburza ten proces. Ale na tym ryzyko się nie kończy. Różne badania wykazały związek między długotrwałym stosowaniem inhibitorów pompy protonowej, I P P, a zwiększonym ryzykiem zawałów serca. Jednym z możliwych wyjaśnień jest to, że te leki mogą obniżać poziom tlenku azotu, cząsteczki, która utrzymuje elastyczność naczyń krwionośnych. Gdy jej brakuje, naczynia twardnieją, co zwiększa prawdopodobieństwo wystąpienia zawału. Choć związek przyczynowy wciąż jest dyskutowany, dowody obserwacyjne są niepokojące. Co więcej, omeprazol może wchodzić w interakcję z lekami kluczowymi dla pacjenta, takimi jak klopidogrel, lek przeciwpłytkowy przepisywany po zawale, zmniejszając jego skuteczność i pozostawiając chorego bez ochrony. Problem polega na tym, że leki te zostały zbanalizowane. Zostały zaprojektowane do krótkich terapii, trwających cztery do ośmiu tygodni, a dziś stosuje się je jako rozwiązanie stałe dla problemów, które często można kontrolować zmianą stylu życia. Jeśli od miesięcy lub lat bierzesz I P P, niezwykle ważne jest, aby nie odstawiać go nagle. Zawsze należy to robić pod kontrolą lekarza, aby uniknąć dodatkowych zagrożeń. Zawsze warto rozmawiać z lekarzem o każdym leku przyjmowanym długotrwale. Zadawaj pytania takie jak: czy naprawdę potrzebuję tego na dłuższą metę? Czy możemy zmniejszyć dawkę? Czy istnieją bezpieczniejsze alternatywy? Jeśli lek jest niezbędny przewlekle, lekarz powinien regularnie monitorować poziom magnezu i innych niezbędnych składników odżywczych, aby uniknąć powikłań.
Zanim przejdziemy do kolejnych leków, chcę zrobić krótką przerwę. Jeśli te informacje są dla Ciebie wartościowe, proszę o dwie proste rzeczy. Po pierwsze, zasubskrybuj ten kanał. Moją misją jest przekazywanie wiedzy zdrowotnej w sposób jasny i bez zbędnych komplikacji, abyś mógł podejmować świadome decyzje. Po drugie, udostępnij ten film swoim rodzicom, dziadkom czy znajomym. Jeden klik może rozpocząć rozmowę, która uratuje życie. Przejdźmy teraz do trzeciej grupy leków. Doustnych środków obkurczających błonę śluzową, stosowanych przy przeziębieniu, takich jak pseudoefedryna czy fenylefryna. Znane są z udrażniania zatkanego nosa, ale to chwilowe ukojenie może słono kosztować serce, szczególnie u osób z nadciśnieniem czy chorobami układu krążenia. Na przykład Marta, emerytowana nauczycielka w wieku siedemdziesięciu pięciu lat, wzięła lek przeciwprzeziębieniowy z pseudoefedryną. Już drugiego dnia pojawiły się u niej silne kołatania serca, zawroty głowy i ostry ból głowy. Syn zawiózł ją do szpitala, gdzie rozpoznano ostre nadciśnienie i arytmię. Dlaczego tak się dzieje? Pseudoefedryna i fenylefryna to leki obkurczające naczynia, czyli zwężające je. W nosie redukują stan zapalny i ułatwiają oddychanie, ale ich działanie rozprzestrzenia się na cały organizm. Zwężają naczynia w całym ciele, co zmusza serce do pompowania krwi pod większym oporem, podnosząc ciśnienie tętnicze i, w ciężkich przypadkach, wywołując groźne skoki ciśnienia. Jako substancje pobudzające mogą też przyspieszać rytm serca i powodować jego nieregularność. U osób z wrażliwym sercem dodatkowy bodziec może być destabilizujący. Europejskie agencje zdrowotne zwróciły ostatnio uwagę na pseudoefedrynę ze względu na jej powiązania z rzadkimi, ale poważnymi zespołami, w których dochodzi do zwężenia naczyń w mózgu, co pokazuje, jak silny wpływ ma na organizm. Największym zagrożeniem jest fakt, że te leki dostępne są bez recepty. Wiele osób kupuje je bez czytania ostrzeżeń i bez świadomości ryzyka. Jeśli masz powyżej sześćdziesięciu lat, szczególnie przy nadciśnieniu czy problemach sercowych, lepiej ich unikać. Istnieją bezpieczniejsze alternatywy, jak aerozole z solą fizjologiczną, nawilżacze powietrza czy miejscowe spreje sterydowe, które działają tylko w nosie, bez obciążania całego organizmu. Nie pozwól, by chwilowa ulga w oddychaniu zamieniła się w nagły problem z sercem. Kolejna grupa to stare leki przeciwdepresyjne i ich wpływ na układ krążenia. Wchodzimy teraz na temat trudny, ale niezwykle ważny – zdrowie psychiczne.
Niektóre starsze antydepresanty, choć wciąż stosowane, mogą poważnie wpływać na serce, szczególnie u osób starszych. Mam na myśli trójpierścieniowe leki przeciwdepresyjne, takie jak amitryptylina czy imipramina, przepisywane zarówno na depresję, jak i na ból przewlekły. Sama depresja zwiększa ryzyko chorób serca, dlatego jej leczenie jest kluczowe. Jednak te leki mogą powodować poważne komplikacje. Francisco, siedemdziesięcioośmiolatek, cierpiał na silny ból stóp spowodowany cukrzycą. Lekarz przepisał mu małą dawkę amitryptyliny, co złagodziło ból, ale wkrótce pacjent zaczął mieć zawroty głowy przy wstawaniu. Pewnego dnia zemdlał i złamał biodro. Winna była amitryptylina, która powodowała nagłe spadki ciśnienia po zmianie pozycji. Efekt znany jako hipotonia ortostatyczna. Trójpierścieniowe leki mogą także przyspieszać spoczynkowe tętno, wywołując stały stres dla starzejącego się serca oraz zaburzać przewodzenie elektryczne, spowalniając impulsy i zwiększając ryzyko groźnych arytmii komorowych, które w najcięższych przypadkach mogą prowadzić do nagłej śmierci. Z tego powodu nie są już one pierwszym wyborem w leczeniu depresji u seniorów, a preferuje się nowsze i bezpieczniejsze leki. Nadal jednak stosuje się je przy bólu neuropatycznym, dlatego ważne jest, by lekarz rozważył bezpieczniejsze alternatywy i monitorował ciśnienie oraz rytm serca. Zdrowie psychiczne i fizyczne są ściśle ze sobą powiązane, a leczenie jednego nie może szkodzić drugiemu. Na koniec dotykamy tematu kontrowersyjnego i szeroko dyskutowanego – suplementów wapnia. Miliony osób przyjmują je codziennie, by chronić kości przed osteoporozą, zgodnie z tradycyjną radą bierz wapń, by mieć mocne kości. Jednak nowe badania poddają w wątpliwość bezpieczeństwo tych suplementów dla serca. Przykładem jest Lucia, siedemdziesięciolatka, która sama zaczęła przyjmować duże dawki wapnia, by zapobiec osteoporozie. Po kilku latach doznała zawału, mimo że nie miała klasycznych czynników ryzyka. To pokazuje, że nawet coś tak powszechnego i pozornie nieszkodliwego jak wapń może mieć poważne skutki dla serca, jeśli stosuje się go bez nadzoru lekarskiego. Lucia nie paliła, a jej cholesterol i ciśnienie były prawidłowe. Podczas analizy przyczyn zawału lekarze wskazali na suplement wapnia, który przyjmowała codziennie. Kontrowersje wokół tych suplementów są realne, a dowody wciąż niejednoznaczne, ale same hipotezy budzą niepokój wśród naukowców.
Wapń z diety, z nabiału czy warzyw. Wchłania się powoli i jest właściwie wykorzystywany przez organizm. Problem pojawia się przy dużych, skoncentrowanych dawkach suplementów. Tabletka powoduje gwałtowny wzrost poziomu wapnia we krwi, którego organizm nie jest w stanie w pełni użyć do budowy kości. Nadmiar odkłada się w ścianach tętnic. Proces ten nazywa się zwapnieniem naczyń i może prowadzić do powstawania blaszek miażdżycowych odpowiedzialnych za zawały. Część badań sugeruje, że suplementy wapnia mogą nieznacznie zwiększać ryzyko zawału. Inne jednak nie potwierdzają tego związku. Dowody są złożone, a u osób z rozpoznaną osteoporozą korzyści mogą przewyższać ryzyko. Najważniejsza lekcja brzmi: więcej nie znaczy lepiej. Najbezpieczniej dostarczać wapń z pożywienia. Jeśli lekarz uzna suplement za konieczny, nigdy nie zaczynaj go sam. Decyzja musi uwzględniać zarówno zdrowie kości, jak i ryzyko sercowo-naczyniowe. Dziś omówiliśmy ukryte zagrożenia związane z pięcioma grupami popularnych leków: przeciwzapalnymi, osłonowymi na żołądek, obkurczającymi błonę śluzową, niektórymi antydepresantami i suplementami wapnia. Nie chodzi o to, by wzbudzać strach, ani o to, byś sam zrezygnował z terapii. To byłoby niebezpieczne. Moim celem jest uświadamianie. Teraz masz wiedzę, której wielu nie posiada. Wiesz, że tabletka na artretyzm może obciążać serce, że lek na żołądek może wpłynąć na jego rytm, a zwykły środek na przeziębienie może być ryzykowny. Wykorzystaj tę wiedzę, by stać się sprzymierzeńcem własnego zdrowia. Następnym razem, gdy pójdziesz do lekarza, bądź przygotowany. Weź listę wszystkich leków, także suplementów i witamin, i zadawaj jasne pytania. Doktorze, czy ten lek nadal jest najlepszą opcją? Czy istnieją bezpieczniejsze alternatywy? Czy powinniśmy monitorować coś, jak ciśnienie albo wyniki badań krwi? Każda terapia to równowaga między korzyściami a ryzykiem, a ta równowaga zmienia się z wiekiem. Twoje serce pracowało ciężko przez dekady i zasługuje na szczególną troskę. Chronienie go to najlepsza inwestycja w przyszłość. Nie traktuj żadnego leku jako oczywistego, bez względu na to, jak powszechny się wydaje. Na koniec podziel się swoją historią w komentarzach. Czy coś z tej informacji cię zaskoczyło? Twoje doświadczenia mogą pomóc innym. I pamiętaj zawsze, rozmowa z lekarzem to najważniejszy krok, jaki możesz zrobić dziś, by zadbać o serce jutro. Dbaj o siebie.